Siema mordy, jestem Aranek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z gry Dying Light, jedenasty odcinek. Przepraszam, jeżeli się mylę. Jeżeli jest to zły, zła odpowiedź, tak powiem. Zachę- zachęcam do zostawienia sub, subika.
Crane?
Tak, to ja.
Nie mogę się wymówić.
Uszanowanko, jestem Hazan. Pomogę ci zmienić z lekka scenerię.
Jade też przeprowadziłeś?
Kogo?
Miejscowa, ciemnowłosa, ładna. Twarda sztuka.
E, może. Nie wiem. Nie zawsze pytamy o imiona.
Ojej, oj. No, nie mogłem się wysłowić. Zachęcam do zostawienia subika, łapki w górę. Możecie wbić na kanał mojego brata. No i idź. No mojego Instagrama, Aranek. Podłoga. O, Aranek samo nie mogło być. Ja zmieniałem nazwę. A daj to. O.
Okej, odtąd wszystko w twoich rękach. Droga jest oznaczona. Będziemy w kontakcie radiowym. Miło było cię poznać, kolego.
Ale że ja?
Musimy to załatwić jeden po drugim, a on ma iść pierwszy.
Ale on dopiero co tu przyszedł, a my siedzimy już wiele godzin.
Nie ja ustalam zasady, macie tu czekać.
Nie, do dobrze szłem. Albo i nie. No i teraz którędy ja mam przejść? Oznaczoną drogą. Co jest? Nie wiem, chyba tędy. Od nowa... A nie, jednak mam mikrofon, dobra, bo był troszkę za nisko, nie widziałem go.
Trochę będzie przypsy, jak złą drogą pójdę. Oj. Dobra. Cisz! Chyba od nowa po powtórka... Po... Dobrze powiedziałem. Tak, dobrze. Powtórka chci... Potwórka chciałem powiedzieć, nie? No dobra, złapał się wreszcie. Co tu się robi? Dobra, jest oznaczona, no. Dobra, doskoczyłem.
Staramy się utrzymać drogę czystą, choć zdarza się natknąć na zarażonych. Nie powinni jednak stanowić dla ciebie problemu.
Ogółem to chyba źle poszłem. O, ty gnoju zafajdany. Nie wiem, śmieszny jesteś, chłopie. No tu jestem, no. Muszę stąd wyleźć, no.
Czekaj, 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 czekaj. Idź stąd. Tak zwane y, bierę i uciekam. Znalezione, nie kradzione. Nikt mi nic nie powie za to. Mógł tutaj nie, nie, nie zdychać, tak? Nie wiem, jak ja mam tam przejść. Czy tam... Nie wiem, po prostu... Nie wiem, jak to zrobić. Żeby to zrobić. Co? Trochę bez sensu. Co jest? Obydwa żyją jeszcze? Nie no, to... To fajnie. Zarąbiście. Zdychaj. Coś się denerwujesz, tak? Nie denerwuj się. Chyba nawet nie potrzebował tego drugiego. Co? Jak ty żyjesz? O, teraz dednął. Nie, aż mnie to za zaciekawiło, że ja tu dup... Uuu, nie, to jednak nie, nie jest joke, że to ma tysiąc czterysta. Nie no. Ty no, hopie, szybko. Eee? Ty no, mogę ją jeszcze naprawić, no. Dobra, zdążyłem.
Mam nie zamykać. Okej. Tutaj. To jest lepsze. Siła. To mi się przyda, jestem pewny. Odporność. Problem. O ty gnoju zafajdany. No tutaj, okej. O kurde, skomplikowane. Ale dobra, niech ci będzie. Aha, tutaj nie musiałem podskakiwać. Okej, bo to jest ruin. Ruin! Eee! Dobra. Dobra. Okej. Tędy. Wolę górą. Aha, no ta. Muszę kung fu pazdana zrobić, żeby przeleść tam. Aha, to jest nieważne, którędy bym poszedł.
No. Ty, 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 ty. No idź. Idź ładnie, idź. <coughs> Ła. <coughs> O, pierwszy raz zakrztusiłem się na filmie. Okej. Tam nie doskoczę, nie ma bata. <coughs> Jeszcze soczkiem pomarańczowym. Ja nie mogę. No skandal. Po prostu skandal. <coughs> Aha. Really? A nie, dobra. <coughs>
Witam kolegę. Przykro mi, ale <clears throat> muszę postępować praktycznie. Ten koleś trzyma mnie za jaja.
Co? Hej, coś się zrobili!
Nie miałem wyboru. Przykro mi.
No nie, no debilu. <clears throat> Ale że ty mnie wydałeś Rejesowi, no. Ja ci zaufałem. Aha, nie, no to fajnie. <clears throat> Ogółem. Muszę ich zabić, tak? W kiepskim stanie. A kto by się nie spodziewał, że ja jestem w kiepskim stanie. Yy. Nie no, nie wiedziałem o tym, nie? Nie wiedziałem. Nie wiedziałem. Ty, wydawało mi się, że tam chłop stoi. Leży śmieciu.
Ja ogólnie lubię się bić.
On jest tutaj!
Przeładuj. <laughs> Mają lepszy pistolet ode mnie, no. Zrobiłem sobie trochę miejsca specjalnie na bronię po nich. Czy nie wiedziałem, że oni akurat będą, nie? Tych granatów nie będę brał z jajków. Albo... A mogę! Co ty sobie, gnoju, za fajdana uważasz? O. Okej. Muszę tędy, ta? Nie, nie tędy. Znajdź drogę do sektora zero. To... Nie, tędy też nie.
<clears throat> Nie no, raczej w tą stronę, no. Pewnie będzie od nowa gdzieś Kung Fu Pazdan, czy coś będzie trzeba zrobić i ja wyjdę na debila jeszcze większego, a będzie gdzieś w łatwym miejscu do znalezienia to przejście. Przykładowo tu. Dawaj. Albo z drugiej strony, nie? No, to nie wiadomo nigdy. Jak to wyjdzie. No i Galantico, znalazłem drogę. <clears throat> No i tu na lewą będzie na pewno. A gór, okej, rozumiem. Bierem. Skrzynka, darmowe, bierę, nie zastanawiam się. Po co się zastanawiać, jak można wziąć, nie ponieść żadnych konsekwencji. Jak ten, jak on się nazywał? Miałem powiedzieć Stanowski. Z pewnością Stanowski. Yy... Dobra, ale każdy wie, o kogo chodzi, więc nie muszę mówić. Dobra, wziąłem sobie kilka rzeczy. Bo darmowe.
Gdzie oni do cholery są? Jak długo ma...
Zostań gdzie jesteś, zaraz wracam. Zostań tutaj, sprawdzę to. Widzicie to? Do piachu z nich!
Ojdana, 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 ojdana. Co jest? Dobra, jednak nie ojdana. <laughs> W tą stronę.
Hej! Ruszać się, chłopcy!
Jo. Oj. Widać cię. A, już nie żyje. O, o ty!
Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane.
Co jest grane, stary?
Powiedz wszystkim, żeby trzymali się z dala od wybawców. Te dupki sprzedały mnie Raisowi. Ledwo uszedłem z życiem.
O kurde. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Gdy tylko dotrzesz do sektora zero, koniecznie skontaktuj się z Troy. Tylko ona może ci tam pomóc.
Jasne, tak właśnie planowałem zrobić. Trzymaj za mnie kciuki, Brecken.
<clears throat> Dobra, opuść budynek.
Cholerni wybawcy. Te podłe dranie współpracują z Raisem. Przygotowali na mnie zasadzkę i ledwo uszedłem z życiem. To by było na tyle, jeśli chodzi o ufanie komukolwiek.
Mhm. Jeszcze wielu osobom zaufasz. Dużo na pewno jest osób, które ja bym zaciukał, on by zostawił.
No dobra, spróbujmy. Jade, tu Crane. Słyszysz mnie? Jade, tu Crane. Słyszysz mnie? Cholera. Dobra. Czas zagadać do miejscowych. Troy, tu Crane. Słyszysz mnie?
Crane? Świetnie cię słyszeć. W czym możemy pomóc?
Jestem w waszej okolicy i chciałbym się spotkać. Gdzie cię znajdę?
Jesteś tu? W zerówce? Fantastycznie! Widziałeś dwie wieże z rusztowaniem, jedną trochę wyższą od drugiej? Nazywamy je naszym loftem. Zapraszamy do nas, będziemy czekać.
Jest, no.
Doktorze Camden,
Czekaj. O, trofeum.
słyszy mnie pan? Tu Crane. Camden, słyszy mnie pan?
Crane? Tak, tak, słyszę pana. O co chodzi?
Jestem w sektorze zero. Czy Jade jest u pana?
Nie, obawiam się, że nie zdoła do mnie dotrzeć. Nie jest to łatwe, wie pan. Musiałem się odciąć zupełnie od zewnętrza z powodu zbirów Raisa.
Wszystko w porządku?
Uwięziony w laboratorium, ale przynajmniej bezpieczny. Czy mnie pan odwiedzi?
Jeszcze nie. Muszę najpierw odnaleźć Jade i odzyskać badania doktora Zira.
W porządku, będę czekał. Życzę powodzenia.
Ile ja mam procent? czterdzieści osiem. To nieźle, połowa gry już za mną. Ogólnie ja zacząłem grać, jak zacząłem grać? Helikopter. Jak to ten Rumun mówił? Zaja, zaj helikopter. Helikopter. Nie wiem, yy, znaczy no wiem, no to jakiś Arab. Nie wiem, to, to musi być w miarę stare już. Jak zaczynałem grać, to bra- mój brat był już tutaj i takie o, drugie miasto będzie. I tak, tak się zastanawiałem, czy samolot po nas przyleci i w drugim mieście się to zarazi, czy jak.
Mówił, że Rais jest zdecydowany skasować tego Breckena.
O, w dupkę. Ja dupia. Hultaj jeden. Dobra, jestem Kung Fu Pazdan. Mnie nikt nie pokona. Ta, to jest już, tak powiem, jak to kiedyś mówiłem, drugie miasto. I zawsze sobie to kojarzyłem z takim, no, takim, takim poziomem gry, gdzie jest już trudniej, tak nie? Bo drugie miasto, połowa już ten yy, gry. Tutaj. Tu, ty mądry jesteś?
Ty jesteś Crane, prawda?
Tak, to ja.
Jestem Michael. Troy czeka na ciebie w naszym lofcie. Dobrze cię tu widzieć, Crane.
Crane! Miło cię poznać, stary. E, Jestem Savi. Potrzebujesz technikaliów? Wal do mnie. Prawie przełamałem zagłuszanie łączności. Chodź, przywitaj się z Troy.
Jestem Kyle Crane. Miło wreszcie spotkać się twarzą w twarz.
To ty szukasz Jade Aldemir, prawda?
Tak, widziałaś ją? Wiesz, gdzie jest?
Jade, tutaj Troy. Słyszysz mnie?
Nadawaj, Troy.
Jade? Tu Crane. Wiem, że idziesz do Camdena, ale jego klinika jest otoczona przez zombie i ludzi Raisa. Pozwól mi sobie pomóc.
Crane.
Zostaw mnie w spokoju. Słyszę ciebie, ale widzę tylko mojego brata.
Proszę, wysłuchaj mnie. Jestem... byłem agentem G R E, okej? Miałem dowiedzieć się, gdzie Rais trzyma pewien tajny plik, ale... Ale to już nieważne. Rozmawiałem z ministerstwem. Chcieli zrobić nalot dywanowy na miasto, ale zgodzili się czekać, bo chcą wyniki badań, które masz ze sobą.
Soczek.
Musimy jakoś przekazać im wiadomość, że je mamy.
Ty dupku. Ty dupku!
Jade? Jade! Szlak.
Crane. Kiedy ostatnio z nią rozmawiałam, była na uniwersytecie. Trzeba iść na wschód. Jeśli to, co mówisz, jest chociaż w części prawdą, musisz ją znaleźć.
Dobra, mordy. W tym miejscu to zakończymy już. Ten odcinek oczywiście. No będziemy się oczywiście widzieć w następnym. W następnych odcinkach. Oj. A, jeszcze to, takie jest. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia subika, łapki w górę, wejścia na mojego Instagrama, Aranek podłoga, wejście do mojego brata na kanał, Ara... nie, <laughs> Ksitosekeke przez X na początku i przez dwa K na końcu. Dzięki mordy za oglądanie, jeżeli ktoś wytrzymał do końca, choć to i tak się pewnie nie zdarza. Napisz w komentarzu Wielkanoc. Nie wiem, bo akurat Wielkanoc nagrywam. Nara.